W kategorii dwa tysiące osiem B pierwsze miejsce zajęła Zuzanna Bieniek, Gimart Wrocław. Miejsce drugie Marta Markuszewska, M K S Dąbrówka Poznań. Miejsce trzecie Maria Kufel, Orion Łodygowice. Wręczenie nagród prosimy trener M- Gimart Wrocław Monikę Piles i Andrzelinę Rauckową.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented?
Miejsce czwarte Sandra Kobyłecka, U K S Ronin Team Warszawa. Miejsce piąte Laura Stokłosa, Orion Łodygowice. Miejsce szóste Kamila Bzdurska, M K S Dąbrówka Poznań. Miejsce siódme Malwina Nieradko, Gimart Siechnice. Miejsce ósme Weronika Szeląg, U K S Katowice. Miejsce dziewiąte Paulina Dejas, U K S Katowice. Miejsce dziesiąte Marta Brzuska, S G I S Pasja Bielsko-Biała. Miejsce jedenaste Maja Henke, S G A Warszawa. Gratulacje dla wszystkich zawodniczek.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations.
Zawodniczki prosimy o wstąpienie.